Cześć koziołki, Agnieszka Sovilo z tej strony. Słuchajcie, postawię dla Was kartę na wrzesień 2020. I tak pokrótce ogólnie zobaczę, co się za energie będą tutaj kładły dla Was i jak się będą zdarzenia klarowały, albo nie. <clears throat> Jakiś chaos nadchodzi, albo czas rozliczeń. No i co, wrzesień się zaczyna i nie dopuścić należy, chyba że już z sierpnia weszliście do września na zasadzie kłótni jakiejś takiej sytuacji. A poczekajcie chwilkę. Kłótnia i osamotnienie, chyba że jakiś wywrócony świat do góry nogami, czyimś odejściem. No ale dobra, zobaczmy, co tutaj słychać. Młodszych ludzi jest dosyć dużo w waszym życiu pokazanych. Młodszych ludzi, to ale to może być na przykład, nie wiem, ktoś, kto jest od was na przykład młodszy o 2 lata, ale młodszy duchem na przykład o 10, nie? Albo tam, nie wiem, różnymi innymi rzeczami, wyglądem i w ogóle. Natomiast teraz tak, pierwsza i podstawowa rzecz, jeżeli chodzi o sprawy zawodowe, bo one się tutaj będą komplikowały troszkę i faktycznie niektóre generalnie uwarunkowania jakby ze świata zewnętrznego albo informacje, które przyjdą ze świata zewnętrznego, będą was obligowały do tego, żeby zmienić swój system pracy, żeby w pewien sposób go udziwnić, ulepszyć, wprowadzić pewne zmiany, bądź się przygotować na pewne zmiany, które się tutaj będą rysowały. Bardzo ważnym aspektem jest to, że bardzo intensywnie wrzesień pokazuje się ze względu na jakieś osoby, które się przemieszczą do was, które nabędziecie, jakby, czyli przybywają jakieś osoby, które wywracają troszeczkę świat do góry nogami. Inaczej, może to być na przykład sytuacja taka, że faktycznie ktoś, nie wiem, wraca z dłuższego pobytu gdzieś. Ktoś generalnie rzecz biorąc, nie wiem, na przykład was odwiedza, ale zostaje na dłuższy czas. Pokazują się tutaj karty, które sugerują, że to jest przy kartach męskich. Mogą to być także powroty byłych partnerów bądź osób, które witały w waszym życiu, nie udało się coś. Natomiast cały pikuś polega na tym, że te osoby was jakby odwodzą kompletnie od tego, co powinniście robić w sprawach zawodowych. Jesteście pokazane jako osoby rozbite, jako osoby, które nie umieją się skoncentrować na tym, na czym powinny się skoncentrować.
Dosyć istotnym elementem jest tutaj tak samo wasze zdrowie. Pokazują się sprawy, które są związane, te z was, które no są tacy ludzie, którzy po prostu lubią alkohol i wcale się nie wiem, nie zataczają po ulicach i nie leżą w rynsztoku. Ale karty pokazują tutaj, że w pewien sposób zmiana percepcji, bądź częsta zmiana percepcji poprzez właśnie nadużywanie jakichś płynów, które zmieniają tą percepcję, będzie bardzo mocno rzutowała na wasze jeszcze większy brak koncentracji spowodowany powrotem jakiejś osoby z przeszłości, bądź dezorganizacją waszego świata poprzez powrót tej osoby. To jeszcze tego typu rzeczy jak alkoholowe scysje i różne inne rzeczy towarzyskie i w ogóle jakieś tam dziwne rzeczy z tego będą wynikały. Jeszcze bardziej to będzie potęgowało brak kontroli spraw zawodowych. Uczulam Was na to, dlatego że możecie to ominąć, że tak powiem. W ogóle wyresetować tą energię i pójść w innym kierunku. Karty pokazują bardzo dobre i doskonałe wręcz, żebym powiedziała, kontakty z młodszymi od siebie, tak? Powtarzam, to może być młodszy rok, 2 lata, człowiek może być 20 lat młodszy. Tutaj się to pokazuje jako płodne, dokładnie płodne, więc jeżeli takie kontakty będą między damsko-męskie, to może z tego wyniknąć jakaś ciekawa historia pod tytułem ciąży. Będą tutaj twórcze pomysły, jeżeli chodzi o jakieś początki pewnych, zamysły pewnych biznesów, zamysły pewnych spraw, które mogłyby w przyszłości przynieść pieniążki. Natomiast to jest tylko i wyłącznie na zasadzie rozmów. Chyba że, poczekajcie, no, trzeba będzie odczekać po prostu. Tutaj jest też taka informacja, że w pewien sposób to mogą być poprzez te relacje z młodszymi osobami długoterminowe plany, tylko o co chodzi? Będzie wiadomo, że potrzeba długi czas na to, żeby to rozbujać. Mogą być tutaj też takie sytuacje, że będziecie się starać o jakieś pieniądze, że skonstruować trzeba będzie plan w taki sposób, żeby otrzymać na to dofinansowanie bądź pewne pieniążki, natomiast w przyszłości to już przechodzi na następny rok, więc nie będziemy do tego się czepiać. Fajnie, jeżeli tylko macie możliwości, że tak powiem, z młodszymi współpracować bądź towarzysko utrzymywać kontakty, jak najbardziej. Teraz tak, ktoś tutaj, rodzina się pokazuje i bardzo mocny facet, ktoś, kto, chyba że ty jesteś, koziołku, takim facetem, natomiast z bardzo dużym takim temperamentem, taki rzutki, taki jak wpada, to już wiadomo, że nic nie będzie, tak samo. Tutaj się pokazuje taka postać, która będzie albo rozliczała, albo ty będziesz kogoś rozliczał z dłuższego czasu, że tak powiem, albo będzie rozliczała się z urzędami, poprzez urzędy, z jakiegoś biznesu.
I już. <laughs> Z jakiegoś biznesu. I teraz tak, to mogą być rozliczenia finansowe po powrocie kogoś bądź odzyskaniu jakichś pieniążków, że tak powiem. To jest taki dosyć duży zastrzyk pieniędzy, który... Natomiast tak, on się pokazuje jako rozchodzący się. Czyli nie wiem, albo do tego, że tak powiem, gara jest za dużo osób i to tych, które w ogóle nie zasługują na pewno tego typu rzeczy, albo te pieniądze po prostu będą rozpierdzielone, tak to można nazwać. Dobrze by było, żeby te pieniądze poszły na coś, co będzie długoterminowe. Natomiast wcale nie jest wykluczone, że ty, jeżeli to ty jesteś koziołku, o tobie tutaj runy mówią, to też weź pod uwagę, że może ci młodsi ludzie będą potrzebowali dofinansowania czegoś generalnie, że w ogóle tu się pokazuje, słuchajcie, mam trzy runy, które informują o tym, że ktoś może być, bo po prostu dużo odległości jest, dużo jest takich odległości na zasadzie, że ktoś jest daleko, że ktoś z kimś poprzez dużą odległość trzeba się komunikować, utrzymywać w tej komunikacji dłuższy okres czasu. Nie wiem dlaczego, ale to będzie bardzo powiązane właśnie z waszymi przyszłościowymi planami, jeżeli chodzi o biznesy. Te młodsze osoby się pokazują jako osoby, które fajnie by było dofinansować, bądź te młodsze osoby skojarzyć z innymi ludźmi, żeby mogły wystartować, żeby mogły zrobić pewne rzeczy, że tak powiem, z rozmachem. Biznesowo raczej tak mi się to jawi. Teraz tak, umiejętności i wiedza. Wiecie co, pierwsza i podstawowa rzecz. Jak najmniej w ogóle czasu poświęcać na jakiekolwiek wizje, jakiekolwiek senne marzenia, jakiekolwiek wyobrażenia, a co to będzie, jak to będzie, jak będzie cudownie i tak dalej, i tak dalej. Jest tutaj taka przestroga przed fantazjowaniem bez działania. Bardziej bym powiedziała, że koziorożec ma we wrześniu przygotować swoje przedpole dla tego wszystkiego, co się będzie działo aż do końcówki grudnia. I tutaj jest naprawdę potrzebna bardzo intensywna, niemetodyczna, już nawet niemetodyczna. Ona może być zryw za zrywem, zryw za zrywem, ale żeby to było cały czas, może być ten zryw, natomiast to jest potrzebna bardzo intensywna praca przygotowawcza. To mi się tak pokazuje, jakby rolnik przygotowywał ziemię pod zasiew. Natomiast tu jest rolnik, ziemia, przygotowania pod zasiew i później do zbiorów. Wszystko razem do kupy wzięte. Macie bardzo mało czasu, karty pokazują na to, żeby te okresy, które będą okresami października, listopada, grudnia, były okresami dla Was płodnymi, zadowalającymi, jeżeli chodzi o sprawy zawodowe i finansowe. To teraz wrzesień jest kluczowy tak naprawdę.
No co ty? Te z Was, które są za granicą i <laughs> na przykład lubią jakieś, nie wiem, gry losowe, tego typu rzeczy i w ogóle to jest aż dziwne, bo niestacjonarne przebywanie w kraju urodzenia, tylko poza granicami, czyli gdzieś na banicji, że tak powiem, będąc, jesteście w stanie faktycznie jakieś pieniądze tutaj fajne wygrać, które bardzo... One Wam polepszają doskonale sytuację, ale nie są to fortuny, nie są to ogromne kwoty, które, nie wiem, za które można sobie na przykład kupić dom na Majorce. Natomiast bardzo Wam polepszają życie, więc ja bym spróbowała, zamiast na przykład, nie wiem, te z Was chociaż koziorożców bardzo mało pali, ale jak masz kupić sobie na przykład fajki, to lepiej, żebyś kupił los, dlatego że tutaj te pieniądze są znaczące, ale one nie są fortuną. Natomiast bardzo fajnie ułatwiają Ci życie później. Dobra, zobaczmy. I teraz tak, bardzo dużo jest takiego, to można nazwać zmianą życia, ale to jest tak, <clears throat> łącząc się z rakami bądź rybami, będziecie zmuszone obserwować koziołki, bardzo duże zmiany, które mogą Was w pewien sposób zadziwiać, a jednocześnie troszeczkę zatroskać, bo pokazują się te dwa znaki wodne w Waszym przypadku jako osoby, które faktycznie będą na innym pułapie myślenia nawet, jeżeli chodzi o Wasze myślenie, ich jakby poziom myślenia, w ogóle kształt, jak widzą swoją przyszłość, jak widzą swoje, że tak powiem, dalsze życie, kompletnie będzie się rozbiegał z waszymi wizjami, z waszymi nawet poglądami na życie. Po prostu tutaj może być bardzo duży dysonans. Z drugiej strony od tych dwóch znaków uczycie się najwięcej i w pewien sposób macie w nich, jeżeli tylko nie będziecie krytykować tych zmian, które będą wprowadzały, tych zmian, które będziecie obserwować u nich, to macie bardzo duże wsparcie tutaj, bardzo duża lojalność się pokazuje. No i znaki ognia. Znaki ognia, o Boże Święty, od kiedy koziorożec ze znakami ognia się brata, to tego nikt nie wie. Ale tutaj jest, to jest tacy kompanii do wszystkiego, tacy i do tańca, i do różańca, i do popracowania, i do pozabawienia się, i do podróży, i do wszystkiego. Ogień jest jakby pokazany jako potrzeba w tym miesiącu dla koziorożca i łączenie się ze znakami ognia będzie dla Was twórcze, ale też dostarczające dużego paliwa do tego, żebyście się stali kreatywni, żeby Wam się chciało chcieć. O, w ten sposób. Dobra, zobaczmy sobie, jaka rada dla Was na ten okres września.
Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Naprawdę. <laughs> Bardzo poważne problemy mogą być, jeżeli... Tylko czy to domu, czy to pracy? Pracy. Bardzo poważne problemy mogą być, jeżeli pilnujcie wszystkiego, co będzie metalowe, wszystko, co będzie, nie wiem, do otwierania, co może też się wiązać z jakimiś kodami, z różnymi innymi tego typu rzeczami. Słuchajcie, bardzo duży problem się pojawia. Rada dla Was, przypilnujcie kluczy, przypilnujcie wszystkich kodów, przypilnujcie, żeby ktoś tych kluczy sobie nie zapożyczył albo żeby ktoś kodów jakiś nie podprowadził. Z tego tytułu może nawet zahaczać sprawa o generalnie rzecz biorąc, nie wiem, tak jakby ktoś wchodził nie do swojej własności i generalnie rzecz biorąc później wykorzystywał to, co widzi w tym miejscu, czy nie wiem, czy to będzie, chociaż czy to będzie komputer, chyba nie za koniecznie, bo ja nie mam tutaj kart tego typu, czekajcie. Pilnujcie, macie pilnować tego typu rzeczy, więc runy sobie tak, wiecie, nie gadają z nudów, że przypilnuj tego, przypilnuj tego, bo taką mam fantazję. Tylko coś się ma na rzeczy, tak. Słuchajcie, no jednak trzeba wziąć pod uwagę tak samo wszystkie sprawy dotyczące komputerów, telefonu i tak dalej. Pilnujcie swojej własności, żeby się nie wydobyły z nich po prostu informacje, żeby ktoś nie mógł przeszukać tego czegoś i zasięgnąć informacji, których do tej pory nie miał i wykorzystać przeciwko Wam, dlatego że to się pokazują nawet problemy urzędowe, więc bardzo Was serdecznie proszę zwrócić na to uwagę. Buziaka Wam daję, możecie się ze mną skontaktować prywatnie, jak macie ochotę. Pod filmikiem macie telefon, numer telefonu i możecie do mnie dzwonić w celu umówienia się, bądź przez WhatsAppa, bo wtedy jest najłatwiej i najszybciej. Buźka, pa!